Bez tego twoje pośladki po prostu nie będą działać. Jest pewien nieoczywisty powód, którego często nie zdajecie sobie sprawy, a który uniemożliwia wam prawidłową aktywność mięśni pośladkowych. I możesz robić ile chcesz ćwiczeń na pośladki, ale niestety nie przyniosą one efektu, bo nie masz aktywnej stopy. Stopa nie wydaje się być jakoś bardzo połączona z pośladkami, ale funkcjonalnie jest bardzo. Bez prawidłowego napięcia stopy nie będziesz w stanie przenieść w prawidłowy sposób siły na ziemię i tym samym wykonywać ćwiczeń poprawnie. Stopa jest niesamowicie istotna w kontekście wykonywania większości ruchów, a niestety obecnie mamy te stopy bardzo słabe. Nie ma w tym nic dziwnego, że mamy słabe stopy, chodzimy praktycznie tylko po idealnie płaskich powierzchniach, w butach, które są za wąskie i mają bardzo twardą podeszwę. Więc de facto nasza stopa w ogóle nie pracuje na co dzień. Pokażę Ci, co możesz zrobić. Wstań, przenieś ciężar ciała nad pięty i teraz wciśnij duży palec. Czujesz to napięcie pod stopą? To jest właśnie aktywny łuk stopy. Staraj się go utrzymywać podczas wykonywania ćwiczeń, czy kiedy po prostu stoisz. Zwróć uwagę, że wciskając duży palec, tak jakby przenosisz ciężar ciała bardziej do tyłu. Z uwagi na siedzący tryb życia większość osób ma środek ciężkości padający przed nimi. Wciskając ten duży palec w ziemię, jesteś w stanie przenieść ten ciężar ciała trochę bardziej do tyłu. Utrzymuj ten łuk stopy wykonując ćwiczenia i stojąc na co dzień zobaczysz, że efekty Cię zaskoczą. Jeżeli chcesz więcej podobnych rad, zaobserwuj mnie, będę dodawał podobne treści.